Witam wszystkich serdecznie, ja jestem Verbel, a to będzie naprawdę bardzo, bardzo króciutki filmik informacyjny. Tutaj chcę podać tylko i wyłącznie informację, co zbliża się do AFK Areny, a zbliża się kolejna kolaboracja. Będą prawdopodobnie dwie postacie międzywymiarowe. Zawsze przy kolaboracjach są dwie, tak było przy Personie, tak było przy Wiedźminie, tak było przy Overlordzie. Zawsze jak jest kolaboracja z jakimś anime, z jakimś uniwersum, to zawsze są dwie postacie, jedna jest zawsze na sporej przecenie, ale bez problemu każdy gracz jest w stanie wymienić obie postacie free to play. Nie musi wydawać żadnych pieniędzy, po prostu musi odpowiednio zarządzać zasobami i się przygotować do tej wymiany, która będzie za 2 miesiące. Prawdopodobnie dzisiaj będzie więcej informacji już takich oficjalnych. Na razie twórcy wrzucili nam takie oto zdjęcie na swoje media społecznościowe. No i bardzo łatwo tak naprawdę sprawdzić, o jaką kolaborację chodzi. Będzie to kolaboracja z anime. Jeżeli sobie przybliżymy, nie wiem, czy będziecie to widzieli tak dokładnie na telefonach, ale powinniście to widzieć na komputerach, laptopach i tak dalej. Także tutaj mamy Re Zero, to będzie anime, czy też manga, czy też light novel, nie wiem, bo ja od razu mówię na wstępie, że ja tego anime nie oglądałem. Jeżeli jest manga, to nie czytałem, tak samo nowelki nie czytałem. Ja tego anime, tego uniwersum kompletnie nie znam. Tak jak Overlorda znałem, Wiedźmina znałem, nawet Personę znałem, tak tego kompletnie nie ogarniam. Ale mogę powiedzieć, jakie postacie się pojawią, bo można to sobie podejrzeć u Doli. No i gdzieś tam już na Redditach krążą nazwy postaci. Także dla osób, które znają Re:Zero i lubią to anime, w ogóle ten świat, no to postacie, które się pojawią, to będą prawdopodobnie, mówię prawdopodobnie, bo nie na 100%, ale będą to Rem i Emilia. Tych dwóch postaci możemy się spodziewać. Także to już jest oficjalne, bo twórcy właśnie nam to udostępnili. No i na samym dole mamy, więc to jest jakby jasny znak, czego możemy się spodziewać. Dzisiaj z tego co wiem wychodzą patch notesy, bo zawsze wychodzą co 2 tygodnie w środę, także tam już pewnie będzie taka oficjalna zapowiedź i prawdopodobnie już poznamy takie ostateczne nazwy postaci, ale tak jak mówię, osoby wtajemniczone już zdążyły właśnie skojarzyć te postacie z opisem Udoli, no i będą to prawdopodobnie Rem i Emilia, także jeżeli macie ochotę, to możecie w komentarzach napisać, co sądzicie o takiej kolaboracji. Według mnie, no ja w sumie nie wiem, co ja mam powiedzieć, bo tak jak mówię, ja tego nie oglądałem, nie czytałem, ale szczerze mówiąc wolałbym zdecydowanie kolaborację, jeżeli chodzi o anime, z anime takimi jak Dragon Ball, takimi jak na przykład Demon Slayer, Jujutsu Kaisen. Myślę, że naprawdę fajne tam by było połączenia. Jeżeli chodzi o Dragon Balla, Goku i Vegeta, wiadomo, mogliby mieć nawet jakąś fuzję. Naprawdę fajną postać można by stworzyć, fajne postacie w sumie.
Jeżeli chodzi o Demon Slayera, no to chyba wydaje mi się, że Tanjiro i Nezuko tutaj mieliby największy sens. Wiadomo, że tam jest mnóstwo fajnych postaci, ale wiadomo, Tanjiro i Nezuko to są dwie główne postacie. No a jeżeli chodzi o Jujutsu Kaisen, to na pewno Gojo i myślę, że Itadori. Także moje pomysły już znacie, co ja chciałbym zobaczyć i być może kiedyś zobaczę, zobaczymy. Ja chciałbym usłyszeć wasze pomysły, jakie kolaboracje chcielibyście wy zobaczyć w grze. Ja wam oczywiście bardzo dziękuję, życzę wam miłego dnia, no i do zobaczenia w kolejnych moich filmach.